Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I kiedy pościcie, to nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, zaczynamy dzisiaj w Kościele tak zwaną czterdziestnicę. Tak się to kiedyś nazywało. Nazywamy to teraz Wielkim Postem. Czyli czterdzieści dni, które mają sprawić, że będzie coś zupełnie nowego w naszym życiu.
Moi drodzy, skąd się to w ogóle wzięło? W sensie, dlaczego czterdzieści? Jeżeli zauważyliście, w Piśmie Świętym czterdziestka to jest jedna z ulubionych liczb Pana Boga. W sensie, tam się co trzy rozdziały pojawia coś, co trwało czterdzieści. Albo czterdzieści dni, albo czterdzieści tygodni, albo czterdzieści miesięcy, albo czterdzieści lat. Dlaczego tak jest? Ta czterdziestka, ona dla Żydów oznacza, że coś przeszło z jednego stanu w zupełnie nowy stan. Zobaczcie, pierwsza czterdziestka, która się pojawia, to jest potop. Potop trwał czterdzieści dni. Chodziło o to, że ziemia, która była do niczego, była całkowicie pogrążona w złu, w ciągu czterdziestu dni się całkowicie odnowiła. Wszelkie zło zostało zniszczone. Izraelici szli czterdzieści lat przez pustynię z Egiptu do ziemi obiecanej i Pan Bóg przez te czterdzieści lat zrobił z niewolników wolnych ludzi. Pan Jezus czterdzieści dni był na pustyni i w ten sposób skończył ukryte życie, a stał się kimś, kto działał wielkie znaki, które widzieli wszyscy ludzie. Czyli kiedy jest mowa o czterdziestce w Piśmie Świętym, to znaczy, że coś się musi bardzo radykalnie zmienić. Także to, co było przed i to, co jest po, to są dwa zupełnie jakby różne światy. Moi drodzy, my kiedy dzisiaj startujemy do tych czterdziestu dni, to dokładnie o to chodzi. Za czterdzieści dni powinna być radykalna zmiana. Tylko jaka? W sensie, co to my mamy zrobić przez te czterdzieści dni? Zobaczcie, że Kościół rozpoczyna ten czas od takiego dosyć dziwnego gestu. Dziwnego dlatego, że jestem przekonany, że my trochę go rozumiemy, ale trochę go nie rozumiemy. Za momencik wszyscy podejdziecie do kapłanów i posypiemy wam głowy popiołem. I to oczywiście jakoś tam jest niby jasne. Przyjmujemy popiół, popiół, pokuta, będziemy chcieli żałować za nasze grzechy i tak dalej. Tylko moi drodzy, to nie jest o tym. W sensie to jest o tym, ale to nie jest o tym. W sensie to jest tylko trochę o tym. Ten gest, a szczególnie zdanie, które się przy tym geście wypowiada, odsyła do czegoś zupełnie innego. Ja nie wiem w ogóle, jak wy na to patrzycie, bo ja jak byłem małym dzieckiem, ja bardzo rzadko chodziłem do kościoła, jak byłem mały, bo moi rodzice byli niewierzący, więc rzadko byliśmy w kościele. Ale byłem kiedyś na Popielcu i pamiętam, ja miałem, nie wiem, tam dziesięć czy jedenaście lat. Jak mi ksiądz posypał głowę popiołem i powiedział mi takie to straszne zdanie: prochem jesteś i w proch się obrócisz. Ja byłem strasznie wystraszony. Dlatego, że co, co on mi mówi, że ja jestem, że ja, że ja do grobu pójdę. Ja małe dziecko byłem, a ci mi tu mówią, że jakiś proch jestem. Dzisiaj bardzo to zdanie lubię, dlatego że to zdanie to jest niezwykłe zdanie. Moi drodzy, to zdanie nie jest o tym, że jesteśmy śmiertelni. To nie jest tak, że dzisiaj przychodzimy do kościoła i Kościół mówi: wszyscy umrzecie.
I nawracajcie się, bo jak się nie nawrócicie przed śmiercią, to pójdziecie do piekła. Nie to Kościół dzisiaj mówi, naprawdę. Znaczy to w ogóle, że jesteśmy śmiertelni, to prawda. I to, że trzeba się nawracać, to prawda. Ale nie to nam Kościół dzisiaj mówi. Moi drodzy, to zdanie to jest cytat z Księgi Rodzaju, trzeci rozdział. To jest zdanie, które Pan Bóg wypowiedział do Adama i do Ewy, kiedy ta dwójka opuszczała ogród Eden. Czyli po grzechu pierworodnym, jak się wszystko skwasiło i musieli odejść z raju, to Pan Bóg, żegnając ich, wypowiedział wiele słów. Jedno z tych słów to jest właśnie to zdanie. Powiedział do Adama i do Ewy, że jesteście z tej ziemi i do tej ziemi wrócicie, jesteś prochem i w proch się obrócisz. Tam, gdzie jest proch, to w Księdze Rodzaju dosłownie chodzi o ziemię. To jest hebrajskie słowo, które oznacza ziemię, piasek, pył, cokolwiek innego. Tylko zobaczcie, Pan Bóg to mówi, kiedy oni są jeszcze w raju. I niektórzy ojcowie Kościoła czytali ten tekst w ten sposób, że to, co to znaczy? Że Pan Bóg im mówi tak: jesteście z raju, musicie teraz z niego wyjść, ale zrobię wszystko, co się tylko da, żebyście do tej ziemi wrócili, bo jesteście z tej ziemi i do tej ziemi macie wrócić. Święty Augustyn napisał w swoim komentarzu do tego fragmentu Księgi Rodzaju, że to jest pierwsza obietnica Pana Boga, kiedy składa człowiekowi obietnicę, że go zbawi. Bo ten opuszcza raj, a Pan Bóg mówi, wrócisz tu. W sensie zrobię wszystko, żebyś tu wrócił. Moi drodzy, dzisiaj, kiedy podejdziemy po ten popiół, to oczywiście, że podchodzimy również po pokutę, po ten moment, żebyśmy zobaczyli nasze grzechy i tak dalej. To jasne. Ale podchodzimy przede wszystkim po to, żeby usłyszeć obietnicę. Dzisiaj, kiedy będziemy sypać popiół na wasze głowy, to wam złożymy po raz kolejny w waszym życiu, w imieniu Pana Boga, obietnicę, gdzie Pan Bóg mówi: przez te najbliższe czterdzieści dni będę robił wszystko, co się tylko da, żebyś chociaż trochę bardziej wrócił do raju. Uwaga, co to znaczy? Moi drodzy, to nie chodzi o to, że to będzie dopiero po śmierci. Jak tam umrzemy, no to może ewentualnie pójdziemy do raju, w sensie pójdziemy do nieba. Znaczy w ogóle byłoby dobrze, ale to nie, nie tylko o to chodzi. Tylko chodzi o to, żebyśmy przez te czterdzieści dni zrobili w naszym życiu coś takiego, żebyśmy byli chociaż trochę bardziej podobni do Adama i Ewy sprzed grzechu pierworodnego. I chciałbym tylko o dwóch rzeczach, bo przez te rekolekcje chciałbym wam opowiedzieć o dwóch tak naprawdę sprawach. Jaka jest pierwsza rzecz, do której trzeba wrócić? Zobaczcie, w raju Tak to jest zapisane w Księdze Rodzaju. Adam i Ewa z Bogiem byli w niezwykłej bliskości. W sensie nie było żadnych barier, żadnych przeszkód, nie byłoby nic, co by oddzielało człowieka od Pana Boga. To jest w ogóle ułożone, w sensie opisane takim bardzo ładnym obrazem. Nie wiem, czy to pamiętacie. Jest napisane, że Pan Bóg przychodził codziennie do ogrodu Eden po południu, kiedy wiał wiatr, w porze wiejącego wiatru, i przechadzał się z Adamem po ogrodzie Eden. Co to znaczy? Oni codziennie chodzili na spacery. Czy wy w ogóle potraficie to, to, to sobie wyobrazić? Że nie wiem, dzisiaj jak wrócicie z mszy, to przyjdzie Pan Bóg i powie: Zośka, idziemy na spacer. I tak w sensie weźmie cię za rękę i, znaczy pogoda jest trochę średnia, więc spacer byłby średni. Ale wyobraźmy sobie, że jesteśmy tak jak w raju, jest ciepło. I Pan Bóg cię bierze za rękę i idziesz z Nim na spacer. Możesz Go dotykać, możesz z Nim rozmawiać, możesz Go o wszystko zapytać, możesz o wszystkim z Nim porozmawiać. Jest na wyciągnięcie ręki. Taki był Pan Bóg w raju. I moi drodzy, jeśli mamy do czegoś wracać, to przede wszystkim mamy wracać do tego. Czyli do takiego sposobu bycia z Bogiem, gdzie On jest tak blisko. I oczywiście jasne, że Go nie zobaczymy. Jasne, że Go nie usłyszymy. Jesteśmy już w innym świecie niestety, po grzechu pierworodnym. Ale mimo to możemy z Nim zbudować taką więź i możemy z Nim być tak blisko, jak Adam i Ewa w raju. I chciałbym przez te najbliższe kilka dni trochę wam o tym opowiedzieć, w sensie jak to zrobić. Jak to zrobić, żeby takiej bliskości z Bogiem poszukać. Żeby On nie był tylko jakąś taką tam enigmatyczną gdzieś będącą istotą, w którą wierzymy, że jest. Tylko żeby się stał kimś naprawdę bliskim. Druga rzecz. Zauważcie, że oprócz tego, że popsuło się między nami a Panem Bogiem, kiedy z tego raju wychodziliśmy, to też się strasznie popsuło między nami. To jest ukute w takim bardzo ładnym obrazie. Mnie to zawsze jakoś tak bardzo porusza. Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy, kiedy Ewa gadała z wężem, jak wąż przyszedł ją tam kusić i tam te wszystkie bzdury jej opowiadał, to co wtedy robił Adam? W sensie, co mówił i jak zachowywał się Adam w trakcie, kiedy była ta rozmowa Ewy z wężem? To nie trudno zauważyć, bo Adam nie robił nic. W sensie robił nic. I Adam mówił nic. Dlatego, że Adam w ogóle się nie odzywał i w ogóle nie reagował. To jest taki bardzo piękny obraz, który pokazuje, że w tym grzechu oni się totalnie od siebie odwrócili. Ewa to właśnie próbuje coś tam działać, zrozumieć, oprzeć się, a Adama to w ogóle nie interesuje. On po prostu patrzył w drzewo, nie wiem, mecz oglądał, coś tam robił. I potem to się wszystko kończy takim totalnym, wzajemnym obwinianiem. Nie wiem, czy pamiętacie, jak po tym grzechu przychodzi Pan Bóg i pyta Adama, co się stało, to co robi Adam? No, to co Adam? Mówi, nie wiem, to nie moja wina, to ona. Więc Pan Bóg idzie do Ewy i pyta Ewy, Ewa, o co chodzi? Ona nie była lepsza. Mówi, nie wiem, to nie moja wina, to wąż mi kazał. Jeden z ojców Kościoła napisał, że wąż nie miał na kogo zwalić, no i zostało na niego.
Zobaczcie, bo to jest taki ciąg, gdzie jeden drugiego oskarża, gdzie jeden na drugiego przerzuca winę. Znacie to z życia? Gdzie w naszych rodzinach, miłościach, przyjaźniach się od siebie odwracamy, a potem się już tylko oskarżamy. I to aż trudno ze sobą wyżyć w jednym domu. Kochani, druga rzecz, którą powinniśmy zrobić w Wielkim Poście, to chociaż trochę się z powrotem do siebie obrócić. To się nauczyć, jak rzeczywiście ze sobą być. I chciałbym przez te trzy dni o tej drugiej sprawie również trochę wam opowiedzieć. W sensie, jak to zrobić. Wiem, że część z was jest przekonana, szczególnie ci, którzy, nie daj Boże, są już tam kilkadziesiąt lat w małżeństwie, yy, macie takie przekonanie, ale to się już nie da, to, to, już, to już trochę za późno. Yy, da się. Pan Bóg wszystko potrafi. I chciałem wam trochę opowiedzieć o tym, jak On to robi i jak można to przyjąć, żeby rzeczywiście do siebie się z powrotem odwrócić. I moi drodzy, jeśli Wielki Post ma mieć sens, to on będzie miał sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy za czterdzieści dni my będziemy po pierwsze trochę bliżej Pana Boga i będziemy do siebie w miłości trochę bardziej odwróceni. Moi drodzy, w Wielkim Poście nie chodzi o żadne praktyki, nie chodzi o żadne nabożeństwa. Nawet jeżeli tu odprawimy sto pięćdziesiąt tysięcy dróg krzyżowych i zaśpiewamy sześćset tysięcy razy gorzkie żale i będziecie pościć do, od rana do wieczora, ale jeśli to ma się nie przełożyć na to, że będziemy bliżej Boga i że będziemy ludzi bardziej kochać, to wybaczcie to stwierdzenie, ale psu na budę te wszystkie praktyki. Naprawdę. I to zupełnie nie o nie chodzi. One są sensowne wtedy, kiedy oczywiście pomagają, to jasne. Tylko cel jest inny. Nie taki, żeby się umartwić, nie taki, żeby trochę, nie wiem, pożałować za coś, tylko taki, żeby się do Boga zbliżyć i żeby się ludzi nauczyć kochać. I jeśli za czterdzieści dni to zrobimy, to będzie radykalna zmiana, bo to są najtrudniejsze rzeczy w życiu. Szczególnie nauczyć się kochać drugich, to już w ogóle. I to będzie rzeczywiście wtedy jak dwa różne światy przed i po. I chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić, żebyśmy przez te parę dni do niedzieli trochę tego poszukali. Trochę poszukali w Biblii, co ona nam może pomóc w tym, jak to zrobić. A dzisiaj zaczynamy od tego, że Kościół mówi, Pan Bóg obiecuje, że zrobi wszystko, żebyśmy tam wrócili. Jak dzisiaj usłyszycie te słowa, prochem jesteś i w proch się obrócisz, to proszę was, usłyszcie, że Pan Bóg tam mówi, jesteś z raju i masz do raju wrócić. Po to jest ten czas. To jest dzisiaj obietnica, którą On składa. Amen.